Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe zamów na mistersmaku.pl.
Basia Gołębiowska, TVreklama, ze mną Marek Jówko, cześć.
A powiedz, jak oceniasz to, co było na tym moim panelu? Ogólnie wydawało mi się, że chyba
Powiem ci, ludzie pisali, że najmocniejszy, najlepszy panel. Ty jakbyś mógł opowiedzieć, co tam się wydarzyło.
najgorsza była akcja, ale nie wiem, czy widzisz, patrzę. Chyba kwintesencja tego, poobrażaj kogoś w internecie. Powiedz, że jest pipką, a znaczy jest bohaterem w internecie, a pipką w świecie. Zwyzywałem Lasuczitę od najgorszych. Pojechałem tam po najgorszych, wszystko.
A później dałeś się pobić.
Nie dałem się pobić. Stanąłem tak i mówię, lej mnie, lej z całego.
No właśnie. Dokładnie.
Basia, dawaj, lej.
Dlaczego?
Lej, da, na.
Dawaj, Basia.
No.
Basia, dobra.
I dlaczego tak zrobiłeś?
Nie może.
A, nie może, no nie, serio.
Nie, no co ty zwariowałeś?
Twój cios nic nie waży.
Powiedz właśnie, dlaczego tak się zachowałeś, że tak stanąłeś i pozwoliłeś się bić?
Ja wytłumaczę. Ja nie widziałem tej akcji z Lasuczitą. Fajne ustawienie, w ogóle powiem, najfajniejszy panel na Prime.
To ja już to powiedziałam właśnie i widzowie również.
Ale na całym, z całych wszystkich, w mojej historii panelowej występowania, najfajniejszy panel.
W historii.
A ja nie widziałem akcji, ja widzę, że zaczyna się program, wchodzi Marianka, później do was przyjdę. Wchodzi Marianka, cała obtegowana. Powiem ci szczerze, dziękuję Bogu, żeśmy się pogodzili. Siedzi Piotr, siedzę ja, Kazik i siedzi Lasuczita, Lasuczita. Dobra, <clears throat> z tym dopowiedzcie sobie, co to znaczy. I jedziemy, później się Kazik włącza, później Marianka i powiem szczerze, ja to psychicznie dojechało, później też cały ten pył z gaśnicy.
Tak, tak.
Nie wiem, moi drodzy, spójrzcie. Ja też mam makijaż, Basia ma troszeczkę mocniejszy, no ciut, no wiemy, słuchajcie, jesteśmy na odległość, wiecie, taką bliską, ma ciut.
Ciut. Ciutek.
No i teraz wyobraźcie sobie, Basia prowadzi wywiad, można go wyłączyć, a ty wchodzisz na program, który ile na YouTubie Max w topce, bo naszym, ile na YouTubie osób było widziało nas?
Jezu, nie wiem.
No właśnie, a powiedzmy 50 tysięcy osób ogląda, jak ty jesteś całą uwalona w gaśnicy. Jak byś się czuła?
Czy jakbym miała obstawiać ilość osób, to tak z 35 tysięcy, ale...
No dobra, dobra, jak byś się czuła, jakbyś miała całą, uwaga, mocniej, cały ryj w pyle.
Wiesz co, ja właśnie miałam się ciebie zapytać, jak oceniasz tą akcję, że Lasuczita no, spryskała Mariannę gaśnicą.
Lasuczita, Suchita, Suchita, mój komentarz, Suchita, Suchita. Sorry, może inaczej, to wyłączmy ten wywiad, pójdziesz się umyjesz, zmyjesz całą tapetę i znowu wrócisz na wywiad. Zobaczmy. Masz psychę?
Ale o co ci chodzi, Jówko?
O to chodzi, że to jest tak lipna akcja, że w chuj lipna.
Ty w ogóle nie odpowiadasz na moje pytania.
W chuj lipna. No w chuj lipna. Kury, szykujesz się do panelu, a sorry, zmyłabyś i poszła i przyszła bez makijażu, a Marianka wyglądała naprawdę źle w tym pyle.
No dobra, ale później jednak stanąłeś, dałeś się bić. A ty jesteś takim chłopcem do bicia na prime?
No ale sorry, to jest tak, mniej więcej samo mi się wymyśliło, samo mi się to wymyśliło, zwyzywałem cię, Kazik, tak, Kazik do mnie, o, bo ty tam wyzywa dziewczyny i tak dalej, i tak dalej.
Inwencja twórcza.
A myślę, ja już tu stoję, koszulę zdjąłem, lej, a po lalunie, lej, <laughs> wal całe, <laughs> daj więcej.
Wszyscy cię biją, ludzie mówią, że jesteś masochistą.
No, może to jakiś jest element czegoś, nie wiem.
Czego? A powiedz mi, jak tam sprawa z Miklaszem?
Powiem ci tak, szkoda Kacpra, został, nazwijmy, u was po raz pierwszy, wmanewrowany w tak zwane dymy. To jest zawodnik, wmanewrowany, to jest zawodnik, profesjonalista i do niego się nie mówi weź pod dym.
Jak to wmanewrowany?
Tylko mówi się tak, weź tam, trąć go delikatnie, przepnij, sorry, o tak, wiesz, patrz, przepnij go, tak dalej.
No.
No, idziesz do chłopaka, idziesz do, nie wiem, robisz jakąś konkurencję, tam tańcula gdzieś tam psiknął do tego, jak tam, Petela, Kacper tam lekko nogą tyknął, ja podchodzę do niego, lepa, sorry, to jest, wiesz,
Czyli ty pochwalasz to, co zrobił Miklasz?
nie pochwalam, powiem szczerze, wszyscy idziemy za tymi dymami. Zobacz, patrz jak dzisiaj ładnie było. Było pięknie. Kurczę, nawet zobacz z karzełkiem naszym, Big Jackiem. Sorry, można się poprzepychać, też musiałem pokazać, że ta kurwa nie będzie stała, jebana dziwka, tylko kurwa musi zobaczyć. Chuj ci w dupę i go kurwa tak, tak. Jest dziwka. Sorry, to się wypika, jebać to. <clears throat> A z Lasuczitą, powiem ci szczerze, najfajniejsze co mogło być.
Ale dobra, to dobrze rozumiem, że wy teraz z Miklaszem jesteście ziomkami?
To się wypika. Nie jesteśmy ziomkami, ale na Instagramie jeden drugiego dopiszę, to na końcu jest serduszko.
Ale trenujecie?
Tydzień byliśmy w Ustce, trenowaliśmy te liście nokautujące. Zobacz,
Jak oceniasz trening? Czy jesteś teraz tutaj na wyższym poziomie?
powiem ci szczerze, ja dzisiaj myślę, że no tak, powiem szczerze, było fajnie i było widać, że jak robisz tak, tak, fajnie, to znaczy, powiem tak, szkoda, że <laughs> nie ma tu wina.
Jest progres.
Kurwa, dajcie wina. Ja się zesram, dobra, to trzeba będzie wypikać.
Jówko, jeszcze trochę potrenujesz z Miklaszem, będziesz największym zabijaką.
A powiedz do mnie Marek. Jak powiesz do mnie Marek, to sprzedam ci coś.
O Jezu, ja się boję, nie chcę chyba, żebyś mi nic sprzedawał.
<laughs> Wiem, ciebie nie sprzedam. My się lubimy, ładnie nam się współpracuje. Także.
Więc jeszcze trochę Miklasz cię potrenuje, będziesz tutaj największym zabijaką.
Nie będę nigdy zabijako, język mi się plącze, to winko wchodzi. No to...
Za trzeźwy jesteś, aż ci się język plącze.
Nie, chodzi o to, że powiem szczerze, jeden z najfajniejszych paneli, fajnie było. Niekoniecznie tematycznie związane, ale zobaczcie, ten, jak on się nazywa, Żurom. Bo tak naprawdę nic nie powiedział.
No.
Teraz tam gdzieś na wywiadach coś gada. Kazik, ja przez moment myślę, że on mi liścia sprzeda, później też myślę i mówię od razu, gdyby mi to sprzedał, od razu phone call będzie i odpowiesz za to. Sorry, ja nie mogę być... Dobra, żeby nie było pikania, no cóż, dobra. Cóż. Ta też cenzura, moi drodzy, musicie zrozumieć, wiecie, że... Montujący wywiad będzie miał mniej pracy, jak ja użyję mniej słów zakazanych, więc... Ile mam minut mogę iść?
Nie no, jeszcze mam ostatnie pytanie, czyli teraz, jeżeli ktoś...
A jakie? Intymne?
Nie, nie, jeżeli ktoś... To nie ten program.
A.
Jeżeli ktoś cię uderzy teraz, to będziesz zgłaszał na policję?
Lasuczitę mam zgłosić, no weź, no co ty, durna <laughs> jesteś. Uśmiałem się, co ty, miękka pała jestem, co ty, pomyliłem.
Ktoś większy jakby cię na przykład uderzył.
Ktoś większy, to już ja będę wiedział i ten większy to ma wiedzieć, gdzie jest jego miejsce. Jak chce się bić, to niech se idzie na galę sportowej, niech stąd wypierdala. Już?
Dobra, wszystkie pytania z mojej strony.
Mamy to?
Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe zamów na mistersmaku.pl.